Cześć, witajcie na kanale 2x2 Kuchnia Krzysztofa. Mam na imię Krzysiek i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić drobiową kiełbasę białą parzoną. Jak już nazwa wskazuje, będę używał mięsa drobiowego. Ja tutaj akurat nie mam piersi z kurczaka. Jest to kurczak zagrodowy, nie taki ze sklepu, tylko taki, który chodzi po podwórku. Tak samo mam też 4 udka wydrylowane już z kości. Właściwie całe nóżki z kurczaka, podudzie plus drumstick. One są rozdzielone, ponieważ będą oddzielnie mielone. W każdym razie tu mamy jakieś 900 gram piersi z kurczaka i do tego około 800 gram mięsa z udek. Oczywiście, żeby była kiełbasa, muszą być jelita. Ja tutaj mam jelito. No nie obiecuję, że akurat z tego jelita mi się uda. Jelito takie cieńsze, baranie, ale mam przykre doświadczenia, jeżeli chodzi o jelita baranie, więc nie wiem, czy one będą w stanie tutaj zadziałać. To znaczy po prostu wcześniej, jak robiłem, to dosyć często pękały. Ale zobaczymy, bo mam w zanadrzu jakby coś, po prostu zwykłe jelito wieprzowe. Oprócz tego mam tutaj przygotowaną naważkę soli, ponieważ mięsa jest około tam 1600-1700 gram, więc tu jest 27 gramów soli. Jest 4 ząbki czosnku i tutaj mamy mieszankę przypraw. Użyłem tutaj przypraw, które kiedyś tam nabyłem na Podlasiu, ale to może być zwykły pieprz ziołowy. Ja tutaj mam pieprz ziołowy białowieski i ziołową przyprawę puszczańską. To jest taka mieszanka ziół, ale tu można dowolnie jakie zioła lubimy dołożyć. Oprócz tego mam tutaj czosnek niedźwiedzi oraz taką przyprawę, która jest czosnek, suszony czosnek i suszone pomidory z czosnkiem i bazylią. O tak. Tego w opisie będę to podawał te ilości. Oprócz tego, no oczywiście nieodzowny do każdej białej kiełbasy jest majeranek, którego też tutaj dosyć obficie posypię. No i zabieram się do pracy. Teraz przystępuję do mielenia mięsa i to mięso z nóżek, czyli podudzia i drumsticki, zmielę na oczku najmniejszym, jakie mam, czyli na makówce.
Zmieniłem sitko teraz na takie sitko pośrednie. To jest chyba numer 6 i teraz na tym sitku zmielę te piersi, mięso z piersi z kurczaka. Mięso, jak widać, mam już zmielone na tych dwóch różnych rodzajach oczek. To teraz dodaję sól i resztę przypraw. Najpierw sól, tą odważoną część, dodaję tę resztę przypraw. Oczywiście nie dodaję tutaj specjalnie pieprzu, ponieważ jest ten pieprz ziołowy. Nie chcę tutaj po prostu przesadzić z ostrością tego. Majeranku tak sobie dość sporo. I teraz to wszystko wyrobię. No i jednolitą zwartą masę. Widać bardzo dobrze to mięso, które było tak drobno zmielone, bo bardzo dobrze tutaj klei tę masę.
Mięso po wyrobieniu schowam na chwilę do lodówki, żeby się tu trochę te smaki wszystkie wymieszały, przegryzły, a potem przystąpię do nadziewania. Mięso chwilę było w lodówce, teraz dodaję do niego szklankę bulionu drobiowego. To jest bulion nie z kostki, tylko bulion z tego, co nie poszło tutaj, czyli z tych resztek, które były na tych piersiach, na tych udkach, czyli kości, skóra i resztki mięsa. Z tego zrobiłem bulion i go wykorzystam tutaj do kiełbasek. Widać, on jest bardzo mocno schłodzony, aż prawie że zgalaretowiał. Teraz go tutaj wrobimy w mięso. Bardzo to zimne, ale już widzę, że coraz lepiej to się. O, wymieszało się. Teraz tą masą mięsną napełnię nadziewarkę i będę nabijał jelita. Jak widać, nadziewarka nabita już, jelito nałożone. No, były problemy z tym jednak baranim jelitem. Teraz wypuszczę powietrze z lejka i kiedy pokaże mi się tutaj mięso, wtedy o, jest, pokazało się, prawie że. Dobra. Teraz zawiążę koniec jelita. Taki supełek, może troszeczkę dłuższy. Więcej tego jelita sobie wezmę.
Mamy tu. I powoli rozpoczynamy nadziewanie kiełbasek. Nadziewarka w przeciwieństwie do maszynki daje nam tą możliwość, że możemy to robić stosunkowo wolno, spokojnie, żeby jelito nam się nie zerwało. Jak widzicie, z nadziewarki wychodzi już tutaj nam kiełbaska. Jak widać, udało mi się zrobić 9 takich kiełbasek i taki jeden kawałek na końcu. Teraz ponakłuwam je. Chodzi o to, żeby podczas parzenia jakieś tam resztki powietrza nie spowodowały, że jelito pęknie, więc ja je w kilku miejscach ponakłuwam takim szpikulcem do szaszłyków. To nie sprawi, że one będą nieszczelne, bo tutaj w jelitach jest taka substancja, to chyba jest kolagen, która spowoduje, że one się samoistnie uszczelnią. Teraz grzeję wodę w warniku i będę je parzył około 20 minut. Temperatura wody w parniku osiągnęła już wartość zadaną, dlatego do warnika wrzucę teraz już te kiełbaski. I teraz parzymy 20 minut. Kiełbaski się skończyły parzyć, teraz wyłączyłem warnik, teraz go otworzę i kiełbaski będę hartował, czyli wrzucę je prosto z tego warnika do tutaj zimnej wody z lodem. Zobaczymy, jak to mi tutaj pójdzie. Nie pójdzie tak łatwo. Tak jak chciał. Trzeba pomocnika, takiego czegoś większego. Co by to? Wzięło te kiełbaski i... O.
O. I po zahartowaniu kiełbaski przełożę na półmisek i zaprezentuję, jak wyglądają w przekroju. No i mamy gotową tutaj zrobioną białą kiełbasę drobiową, zrobioną na bazie wiejskiego drobiu, takiego, który nie był kupowany w sklepie, tylko chodził sobie po podwórku. W środku mamy, jak on wygląda w przekroju i tutaj Państwu zaprezentuję właśnie, jak wygląda przekrój tej kiełbaski. Myślę, że za chwilę ją zdegustuję, że będzie pyszna. Życzę wszystkim smacznego.